Cześć, kłaniam się nisko na kanale CuriosITy i zaczynamy do kolejny deweloperski stream. W ramach krótkiego przypomnienia, czym zajmowaliśmy się ostatnio, no to mamy tutaj rozrysowany docelową naszą infrastrukturę, która na chmurze AWS zapewni nam działanie naszej instancji Magento. No i będzie ona używana w miejsce tej ostatniej konfiguracji bezpośrednio z Bitnami, która no, tych wszystkich serwisów z AWS-a nie wykorzystywała. No i zacznijmy sobie od stworzenia po prostu prostej takiej instancji serwera wirtualnego w chmurze. Dajemy sobie launch. Wybieramy któreś tam jądro Linuxowe, ten Amazon Linux jak najbardziej będzie w porządku. Zresztą na razie tutaj tylko będzie bardziej do konfiguracji używane niż do konkretnej tej instancji Magento. Wybieramy ten darmowy element. Widzimy jedną instancję. No i musimy wybierać jakąś tam sieć, ale nie będziemy wybierać tej standardowej, stworzymy swoją nową sieć. Nazwiemy ją CSIT VPC. Zrobimy, że to jest sieć 10 z maską 8 oktetów, czyli ten element będzie stały, a te będą później dobierane. I do wszystkich elementów będziemy dodawać tak CuriosITy, żeby było łatwiej. Ok. To musi być między 16 a 28. No ok, w takim razie zrobimy 16. W sumie to ciekawe. No ok, będzie 10, 0. No i później te pozostałe elementy będą dobierane. Tworzymy taką sieć. No i musimy do niej jeszcze stworzyć podsieci. Także wybieramy tą świeżo stworzoną sieć i podsieć będzie po to, że tak jak mamy region, tutaj ten we Frankfurcie, to każdy region ma trzy strefy dostępności. Tak mi się wydaje, że każdy region na AWS-ie ma trzy strefy dostępności. One są w miarę niezależne, nawet w jednym regionie, więc jest duża szansa, że jak jedna z tych stref dostępności będzie z jakiegoś powodu niedostępna, no to pozostałe nam zapewnią dalszą pracę. Więc robimy sobie podsieć 1A do tej strefy dostępności 1A. No i teraz musimy wybrać jakiś adres, jakieś adresy sieciowe, które będą należały do tej naszej sieci. Tutaj mamy, te elementy są stałe, te później można przydzielać, te dwa zera. Więc tutaj rozszerzamy tą maskę na trzy elementy i widzimy, że tutaj będzie ta sieć dostępna.
Ta podsieć będzie w ten sposób tworzona. No i podsieci zrobimy do wszystkich trzech stref dostępności. Tutaj będzie 10, 2, 0 na 24. Nadajemy tak, żeby łatwiej później sobie filtrować. I trzecia podsieć do trzeciej strefy dostępności z trójką i 24. Ok, no i mamy trzy strefy dostępności na naszą sieć, więc wybieramy. Tutaj musimy sobie odświeżyć i już pojawiła się nasza stworzona sieć. No i widzimy, że któraś, powiedzmy, że 1A będzie w tej podsieci. Aha, jeszcze chyba jedną rzecz musimy zrobić. Zobaczmy sobie tą sieć. Czy tutaj jest zaznaczone auto assign? No właśnie, nie. I to by nam stworzyło też problem. Więc edytujemy i zaznaczamy opcję automatycznego przypisywania IP do wszystkich interfejsów sieciowych, które się pojawią. Czyli teraz jak tworzymy sobie naszą instancję, to ona będzie miała oczywiście jakiś interfejs sieciowy podpięty i automatycznie zostanie jej przydzielony jakiś adres IP publiczny. Dobra, teraz mamy już to włączone. Jeszcze sobie sprawdzimy. Tutaj jest włączone, tutaj jest włączone i tutaj też jest włączone. Ok, więc przechodzimy tutaj dalej. Jeszcze raz sobie to powiedzmy odświeżymy. Do pierwszej strefy dostępności. Tutaj możemy zostawić standardowe elementy, jakiś tam interfejs sieciowy, właśnie on dostanie ten adres publiczny. Storage, tutaj GP3, ten nowszy będzie tańszy nawet niż ten GP2. No to jakoś tam Amazon przekonuje użytkowników, żeby korzystali z nowszych rozwiązań, dlatego sam też nie będzie musiał trzymać jakiejś tam starej technologii i utrzymywać starej technologii. Dodamy sobie ten tag nasz CuriosIty, żeby łatwiej to filtrować do instancji, do jakiegoś storage'u i do interfejsów sieciowych. Security grupa, czyli nazwiemy sobie to W ten sposób tutaj będziemy wiedzieli, że to jest z Wizarda. No i będzie dostęp po pierwsze przez SSH, ale po drugie też będzie dostęp przez HTTP i przez HTTPS-a. To jest co prawda na cały świat, co jest niepolecane, ale dla naszych przykładów wystarczy jak najbardziej. No i tutaj nawet mamy ostrzeżenie, że jest to w miarę niebezpieczne, ale możemy sobie stworzyć. No i jeszcze musimy klucz stworzyć. Niech to będzie RSA, tu będzie US, Maćka, no i we Frankfurcie pobieramy sobie ten klucz. Zapisujemy, musimy go zapisać, bo on już później nie będzie dostępny nigdzie. No i teraz dzięki posiadaniu tego klucza będziemy mogli się zalogować do SSH. No i zobaczmy, czy się tworzy. Widzimy, że w statusie pending i za chwilę powinien już ten serwer się uruchomić. Dobra, jest running. Jeszcze go zmienimy jemu nazwę. I zobaczmy, czy na adresie, jaki tutaj jest podpięty, ten publiczny, coś mamy. No raczej nie mamy, bo tam nie uruchomiliśmy żadnej usługi jeszcze na tym serwerze, więc zgodnie z oczekiwaniem nic się takiego nie dzieje. Dobra, więc ja przygotuję sobie połączenie do SSH i za chwilę wracam. Dobrze, przygotowałem sobie połączenie do tego serwera z użyciem klucza przez SSH. No i spróbujmy go sobie odpalić. No i mamy connecting, czyli jak widzimy, nie możemy się dostać do tego serwera. No i timeout w końcu dostaliśmy. Więc to zamknijmy sobie i zobaczmy, o co chodzi. Te nasze sieci, gdzie tutaj jesteśmy? Przejdźmy sobie do naszych sieci. Te nasze sieci nie wiedzą, jak tak naprawdę dostać się do internetu i w tym celu potrzebujemy stworzyć Internet Gateway.
Więc nazwiemy to powiedzmy IGW. Oczywiście też CuriosITy, dodamy taga. Ok, teraz mamy stworzoną, no ale widzimy, że nie jest ona podpięta do żadnej sieci, więc weźmiemy ją i podepniemy do naszej sieci, tej stworzonej. No i teraz już mamy podpiętą naszego gatewaya internetowego do naszej sieci VPC. I teraz jeszcze się raczej nie połączymy. Możemy sprawdzić, czy to coś zmieniło, ale nie. Tutaj dalej będzie connecting i zaraz dostaniemy timeout. No, nawet nie będę czekał na timeout, bo już mamy timeout. To, co jeszcze potrzebujemy zrobić, to tablicę routingu. Widzimy, że mamy tutaj już jakieś tablice routingu, ale zrobimy sobie jeszcze routing table, no i powiedzmy public. Podepniemy do naszego VPC, oczywiście też z odpowiednim tagiem. Dobra, stworzyliśmy już tablicę routingu i teraz jeszcze trzeba dodać odpowiednie reguły, bo tutaj widzimy, że na razie mamy tylko jeden routing, więc musimy jeszcze zedytować ten routing. Mamy, że jeżeli z takiej sieci, z taką maską, to mamy target lokalny, czyli do tej sieci, a wszystko inne będzie na Internet Gateway. No i tutaj jest właśnie stworzona ta wcześniejsza brama. Dobra. Mamy teraz już stworzoną tablicę routingową i dodaliśmy do niej odpowiednie routingi. I teraz jeszcze musimy sprawdzić, czy nasze podsieci są faktycznie powiązane. Zazwyczaj się robi nawet tak, że są publiczne i prywatne podsieci, ale tutaj na razie zrobimy sobie w taki sposób. No i tu po prostu dodamy.
Ok, tylko coś mi się tutaj jeszcze nie zgadza, ten routing table. Ok, dobra, tu jest dobrze, to widziałem, jakby było main, ale wszystko się zgadza. Czyli mamy tutaj routing table ten publiczny, jest dostęp do bramy i są powiązane podsieci. No i zobaczmy, czy teraz uda nam się połączyć z naszym serwerem. No i jak najbardziej udało się połączyć, jesteśmy na serwerze. Spróbujmy może sobie na szybko zainstalować Apache'a. Nie wiem, czy to jest tak, czy może. O właśnie. Dobra, nie ma Apache'a, to może tutaj się to inaczej nazywa. Ok, to zaraz sprawdzę i wrócę, jak się instaluje na szybko takiego, no jakiś serwer www, żebyśmy zobaczyli, że faktycznie mamy dostęp do tego serwera z zewnątrz. Ok, tutaj w tej dystrybucji to będzie HTTPD. Ok. Chyba się zainstalowało. No i teraz musimy znaleźć, gdzie tak naprawdę ten serwer się zainstalował, gdzie są jego pliki. Tutaj jesteśmy w Home EC2, w naszym katalogu. Tutaj jeszcze nie. I prawdopodobnie będzie var www. Ok, i tutaj jest HTML. I tutaj nie mamy nic, więc stworzymy sobie plik index.html. Musimy to zrobić sudo, bo ten użytkownik nie ma akurat dostępu. I jeszcze wyedytujemy go, albo nawet test i wrzuć to do pliku index.html.
To zrobimy trochę inaczej. Tak, i teraz powinno się udać. Tak jest. Widzimy, że nasz plik index.html ma tylko zawartość test. I teraz wróćmy sobie do naszego serwera. Szukujemy usługę EC2. I ten serwer miał taki adres, więc go otwórzmy. Tutaj już tą kartę mamy. Ok, tutaj widzę, że się nie da dostać do tego. To ciekawe. Dobra, może ten serwer Apache'owy jeszcze nie wstał. Dobra, no to sprawdźmy w takim razie, czy on działa. Wchodzimy do naszej konsoli i to już sudo nie musimy. Jest httpd start. OK, i teraz status. Jest aktywny, działa. OK, więc prawdopodobnie jesteśmy na dobrej drodze, żeby to. O, i już się złapało. Jesteśmy połączeni z tym naszym serwerem. Dobra, więc właściwie clue tego odcinka, tego streama to było takie, że żeby uruchomić i połączyć się do naszego serwera, potrzebujemy stworzyć kilka elementów dotyczących sieci, networkingu. No i musi to być sieć, podsieci, musimy mieć jakąś bramę do internetu, czyli Internet Gateway, i musimy odpowiednio dopisać jeszcze tablice routingowe i wtedy będzie wszystko nam działało. Oczywiście jeszcze po drodze musieliśmy zainstalować sobie serwer www, który będzie nam tę treść serwował. Ok, no to tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!